Pokusiłem się na kupno oto takiego czujnika Omrona, nie wiem, czy będzie widać. No. Zakres zasilania od 12 do 24 V prądu stałego lub zmiennego. Ma zabezpieczenie przed pomyłką podłączenia, przed biegunowości. Pracował na 24 V. No i przestał działać. Winowajcą okazał się oto ten kondensator elektrolityczny filtrujący. Jest to kondensator 100 mikrofaradowy. Wrócę. O napięciu znamionowym 16 V. Nie wiem, czy widać. Do 16 V. Więc musiał wyszczelić, zrobił zwarcie. Przy okazji uszkodził mostek Greca. Mam wylutowany. Próbowałem czujnik uruchomić, pomijając ten mostek Greca, bo takiego takowego nie posiadałem. Podłączam prąd stały, no to też powinno to działać. Lecz to nie działa. Jest jeszcze uszkodzony oto ten element stabilizujący napięcie. Dostał 24 V i tego nie przeżył, a na tabliczce znamionowej mamy wyraźnie napisane 24 ogarnia, no nie widać. Także przestrzegam przed kupnem, może nie przed kupnem, ale żeby zwrócić uwagę, bo to są czujniki Omrona, są dość tanie, bo one tam kosztują rzędu 50 parę złotych. Działają idealnie, mają wyjście przekaźnikowe. O, tam jest miejsce, gdzie był ten kondensator. Bardzo fajne, na 4 metry potrafią sięgać, mają regulację. Ale co z tego, jak one na 24 V nie mogą pracować. Można ich używać o napięciu niższym, 12 V, tak do 15, no bo kondensator 16-woltowy, no jak dostanie troszkę więcej, no niestety on tego nie wytrzyma. Ewentualnie wstawić kondensator, powiedzmy 100 mikrofarad, 35 V. Jeszcze jeden czujnik powinien działać. Także uważajcie na tego typu czujnik. Dziękuję za uwagę.